Witam Was serdecznie, Andrzej i co dalej na YouTubie. Znajdziecie moje więcej odcinków. Dziękuję Wam za subskrypcję, za komentarze. Z tych właśnie komentarzy zrobiłem dla Państwa mniej więcej, e, mniej więcej taką małą informację. E, oczywiście nie przyjechałem prosto z Polski, e, ponieważ siedemnaście lat mieszkałem w Anglii. W pewnym momencie coś we mnie pękło. E, postanowiłem coś zmienić w swoim życiu. E, zawsze o Tajlandii marzyłem i się tu znalazłem. Mieszkam tu już, e, można powiedzieć taka mała przeprowadzka, mieszkam tu już półtora miesiąca ponad. E, I koszty utrzymania jednej osoby, to mówię, pierwsze miesiące były drogie, ponieważ e, nie wiedziałem co i jak, e, przepłacałem, można powiedzieć, przepłacałem e, za dom, przepłacałem za wyżywienie, za skuter, za taksówki i tak dalej, przepłacałem. Aczkolwiek już w drugim miesiącu e, moje koszta spadły o połowę. Pierwszy miesiąc, e, tak jak mówię, z Waszych pytań, z Waszych, e, z, o, starałem się odpowiedzieć nie każdemu z kolei, tylko jakoś wszyscy, którzy oglądacie e, na YouTubie Andrzej i co dalej filmiki. Także mam tu taką ściągę. W pierwszym miesiącu, moi kochani, za dom zapłaciłem tysiąc czterysta złotych, to jest dwieście pięćdziesiąt funtów. Później te ceny spadły o połowę, ponieważ za domek z pokojem, z kuchnią, można powiedzieć taki studio flat, małe bungalow, taki malutki domeczek, czterdzieści pięć pięćdziesiąt metrów kwadratowe. Teraz płacę siedemset pięćdziesiąt złotych, to jest sto dwadzieścia pięć funtów miesięcznie. Jeśli chodzi o gaz, tu się nie używa gazu, tylko i wyłącznie prąd. Węgla tutaj nie trzeba węgla, więc moi kochani, to jest tak, za prąd jakieś tysiąc pięćset, dwa tysiące batów, to jest dwieście pięćdziesiąt złotych albo czterdzieści pięć funtów. Wyżywienie. Jeśli chodzicie po restauracjach, wiadomo, na jedną osobę dwieście, trzysta, czterysta batów nawet możecie wydać e, na osobę, ale czterysta batów to jest jakieś osiemdziesiąt złotych, prawda, dziennie, ale jeśli teraz zaznaczam, chodzicie po restauracjach, są też tanie sklepy dla lokalnych ludzi, e, gdzie oni też kupują sobie jedzenie, coś takiego jak Lidl, Biedronka, jest e, Family Market, Cheap Market, e, też są sklepy takie jak Makro. E, jeśli chodzi o jedną osobę, to jest sto pięćdziesiąt dwieście batów, wystarczy dziennie na wyżywienie jednej osoby, to jest dwadzieścia pięć złotych albo cztery pięćdziesiąt funta, pięć funtów dziennie. Dalej, co my tu mamy? Skuter. Jeśli jest jedna osoba, to wiadomo, lub dwie, możecie sobie wziąć skuterek, wynająć. Koszt takiego skuterka, wcześniej płaciłem praktycznie dwa razy tyle. W tym momencie, jeśli bierzecie na miesiąc, jest dużo taniej, więc mamy trzy tysiące pięćset batów, to jest czterysta czterdzieści dziewięć złotych albo siedemdziesiąt dziewięć funtów miesięcznie. Do tego benzynka, żeby sobie pojechać na plażę, żeby sobie pojechać na zakupy. Benzynka na cały miesiąc, moi kochani. Paliwo mnie wyszło czterysta batów, to jest jakieś pięćdziesiąt jeden złotych albo dziewięć funtów i dwanaście pi. Co to jest paliwo? No i teraz mówimy o przyjemnościach takich. Jeśli chcecie piwko się napić, w, w barach jest różnie od siedemdziesięciu batów do stu batów. To jest jakieś siedem osiem złotych do dziesięciu złotych możecie zapłacić nawet za piwko, prawda, w lokalu, w zależności jaki. I powiem tak, po miesiącu, pierwszy miesiąc, gdzie przepłacałem, też, też szłoby wyżyć. Ale drugi miesiąc moje koszta, tak jak powiedziałem, spadły o połowę, ponieważ dowiedziałem się, gdzie taniej szukać domu, na przykład na Marketplace, gdzie są zamieszczane ogłoszenia o wynajmu domów. Pisze się po angielsku, jeśli nie umiecie, przez tłumacza, odpisują bardzo szybciutko, bardzo mm, szybki kontakt jest i tak dalej. Co do, co do biletu, moi kochani, no co do biletu to y, musicie patrzeć, rezerwować, szukać okazji. Ja z Anglii, ja z Anglii przeleciałem y, z, za jedyne sto osiemdziesiąt osiem funtów. No plus dziesięć funtów jakieś tam szamkę sobie dokupiłem. To niech będzie dwieście funtów, to jest tysiąc złotych. Bilet mnie kosztował z Anglii do Bangkoku. Także bileciki musicie sobie sami zobaczyć. Dobra, <laughs> jest okej, <laughs> dobra. Bileciki musicie sobie sami po prostu zobaczyć. Jacy ludzie nie przeszli, wiedzą, że nagrywa człowiek filmik, nie przeszli, ominęli dookoła. Jeśli chodzi o, o ludzi tutaj, naprawdę oprócz tego, że was budzi słoneczko, to wychodzicie na ulicę, uśmiech ludzi, nie znają cię, ani to twój sąsiad, ani nic. Jest to po prostu miłe uczucie, jeśli przechodzicie, idziecie do sklepu, gdzie, gdziekolwiek wchodzicie, to jest sawadika, jest miło, uśmiech i tak dalej. Tu pan sobie przejeżdża.
Nic nie będziemy zamawiać na razie. Także, tak jak mówię, mam czterdzieści siedem lat, jestem os-, jednoosobowa, <laughs> w jednej osobowej, można powiedzieć, postaci. Nie mam przy sobie dzieci, mam duże dzieci, nie mam też osoby towarzyszącej. Przykro to jest troszeczkę, ale kiedyś nie wiadomo, się życie ułoży. No, także mm, jeśli chodzi o Tajlandię, no, no co mogę powiedzieć, no sami wiecie jak jest, cieplutko, piękne plaże. A jeśli chodzi o, mm, nie wiem, mój stan zdrowia dużo się polepszył, ponieważ schudłem, e, wytopiłem się, można powiedzieć, w tej temperaturze. No co, no ja mówię, ja jestem zadowolony tutaj z pobytu, aczkolwiek mówię, że mieszkałem dwa tygodnie na, gdzie? W Bangkoku, mieszkałem dwa tygodnie czy trzy tygodnie na Phuket, na, e, na Patong. No tam jest drożej, jest to typowo, typowo takie, taka plaża Patong Beach dla turystów, dla, dla, dla odwiedzających. Pełno dyskotek, imprezy, wiadomo, tam życie troszeczkę więcej kosztuje. E, kolega mi doradził, który mieszka tu na Rawai, znaczy kolega, osoba, którą poznałem przez internet, przez Facebooka, ponieważ on tu mieszka i mówi, że przyjedź na Rawai, zobacz jak jest na Rawai, więc e, przeleciałem na Rawai i jestem zadowolony, ponieważ dookoła są bardzo, bardzo, tu, tu, tu tłumniki odkręcają, tu jeżdżą jak szaleni. E, na Rawai i powiem, że jest bardzo ładnie, aczkolwiek e, jedyny problem, jedyny taki problem, który ja mam, ponieważ jestem bardzo młodą osobą, mam czterdzieści siedem lat i e, z wizą. Trzeba kombinować, ewentualnie trzeba się zapisać do szkoły na rok, to kosztuje czterdzieści tysięcy batów, to jest jakieś pięć tysięcy złotych na rok i wtedy nie musicie martwić się o wizę. No, można tą, e, ten problem jakoś ominu-, ominąć, można wyjechać e, do innego kraju sąsiedniego, czy do Kambodży, czy do Malezji i wrócić, można powiedzieć, tego samego dnia. E, bardzo ważne jest ubezpieczenie tutaj e, w Tajlandii. Musicie mieć dobre ubezpieczenie, nie daj Boże odpukać, odpukać w niemalowane, e, to tutaj bardzo dużo kosztuje leczenie szpitalne i tak dalej. Z tego, co się dowiedziałem, nie korzystałem, nie zamierzam korzystać.
No co, no staram się po prostu mm, poznawać ten kraj, poznawać te obyczaje. Są troszeczkę inne, yy, ale ja jestem osobą, która się dopasowuje do ludzi tutejszych, także ich nawyki i tak dalej. Wiadomo, przyjechałem do tego kraju, więc muszę przyjąć nie swoje tam maniery po prostu, tylko takie, jak, jakie w tym kraju jest uznawane, żeby po prostu jak się zachować i tak dalej. Aczkolwiek jeśli chodzi o banknot, o banknot, na którym jest król, pamiętajcie, nie wolno, nie wolno po prostu go niszczyć, deptać i tak dalej. Także zobaczcie. No, także tutejsi ludzie naprawdę, jak dla mnie, na, na medal, wiadomo, wszędzie są e, różni ludzie, ale no co, to było na tyle z mojej wędrówki po świecie. Jeszcze nie zacząłem latać, dopiero moja wędrówka się zaczęła. To było na tyle. Trzymajcie się, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Andrzej i co dalej na YouTubie, dać lajka, komentarz, czy Wam się podoba, czy nie. Ja wiem, że to nie jest jakieś profesjonalne firmy, filmy moje, ale zawsze ktoś coś dla siebie znajdzie i, i tyle. Coś mnie gryzie, kurde, coś mnie, coś mnie ugryzło. Trzymajcie się i tyle. Jakieś informacje mm, chcecie, piszcie w komentarzach. Ja postaram się Wam odpisać, zobaczyć po prostu, yy, z czego mogę zrobić materiał, ponieważ materiał, który nakręcam, który robię, yy, to też robię z komentarzy. Zadajecie pytania, piszecie, moi znajomi, e, e, tak jak pozdrawiam serdecznie wszystkich znajomych, oczywiście e, pozdrawiam Edytkę Witkowską, <laughs> sąsiadkę, która normalnie mnie ogląda po dwa, trzy razy dziennie. Tam presa tak samo, tam pres pozdrawiam Cię, Edytka Ciebie też. E, no co, oni znaleźli po prostu coś dla siebie w moich filmikach, może nie we wszystkich, ale znaleźli. No to było na tyle. Żegnam się z Wami serdecznie i do zobaczyska, do następnego filmu. A pamiętajcie, za ósmego, ósmego, ósmego sierpnia wylatuję w inne miasto, ale to Wam nagram filmik, jak będę się pakował. Trzymajcie się.